Kolejnym urządzeniem, kolejnym sterownikiem, czujnikiem w systemie PremAIR SlimAIR jest czujnik CO2. W przypadku tego czujnika potrzebne jest zasilanie 230, zatem musimy podłączyć po prostu do prądu. Po zdjęciu obudowy podnosimy klapkę i podłączamy zasilanie do tych dwóch zacisków. Podłączyliśmy zasilanie 230 do czujnika CO2. Dioda mryga czerwono-zielono, oznacza, że nie jest sparowana. Urządzenie właśnie włączyliśmy do prądu, czyli 10 minut mamy na parowanie i ponownie musimy sparować czujnik CO2 z urządzeniem. Analogicznie jak do RH, przełączamy do trybu ostatniego. Tak, tutaj jest o jeden więcej, bo są dwa tryby auto. Przytrzymujemy przez kilka sekund. Nastąpi mrygnięcie na biało. Potwierdzamy i jesteśmy sparowani z tym urządzeniem. Ok, mamy sparowany, sterujemy ponownie. Jak wezmę sobie któryś z poprzednio sparowanych sterowników i zmienię tryb na Away, tutaj również ten tryb Away się zmieni. Co widać od razu, świeci się dioda na pomarańczowo, co oznacza, że osiągnęliśmy pewien próg CO2, poziomu CO2 ppm. Taka informacja dla użytkownika. Tutaj też mogę przełączyć między trybami, czyli ponownie przełączam sobie na tryb Home. Centrala wchodzi w tryb Home. Mogę przełączyć na tryb Timer, czyli bieg wysoki przez 30 minut. I mogę wejść do, co nas interesuje w przypadku czujnika, czyli tryby auto. I teraz mam dwa tryby auto, Eco i Comfort. Tryb Comfort to jest tryb, który automatycznie będzie sterował pracą wentylatorów w zależności od poziomu ppm CO2. Domyślnie ustawiony jest na 800 ppm. Te nastawy można zmienić, za chwilę pokażemy jak. Tryb Eco z kolei to jest tryb Comfort plus 250, czyli Comfort jest ustawiony na 800, tak tutaj 1050. Jeżeli Comfort ustawimy na 1000, to będzie 1250, czyli później czujnik zareaguje na podwyższony poziom CO2, czyli troszkę chcemy słabiej wentylować.